Cześć, hej, witajcie, z tej strony Bartosz i witam już po raz kolejny na moim kanale. Tak jak widzicie, u mnie już świąteczny klimacik, nagrywam to w Mikołajki 6 grudnia, więc no co, po prostu taki szybki wstępik, te okularki. Ogólnie jak jesteście ze mną od paru dobrych lat, to możecie kojarzyć, że też w nich często występuję w takiej atmosferze świątecznej, właśnie w święta, w Mikołajki, coś takiego ubieram. Uwielbiam te okularki, widzowie. Dostałem je parę lat temu na święta i bardzo często noszę, więc no więc co? Taką koszulkę też ostatnio dostałem ciekawą z psem, który ma na sobie rogi Mikołaja. O, tak bardziej for fun, ale jest, więc ja się cieszę. Bardzo ją polubiłem. W niej ostatnio często chodzę, dlatego jest trochę taka pominięta. Mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza. Okej, dość długi wstęp. Puszczam intro i otwieramy moje prezenty, które w sumie dostałem na Mikołajki. I co by więcej mówić, no. Puszczam intro. Dobra, widzowie, intro już zobaczyliście. Ja za pół godziny muszę iść do szkoły, więc muszę się sprężać. Co mamy w tej paczuszce? No, są głównie takie słodkości Raffaello i Mikołajki z czekolady, to może dam sobie tutaj na boczek, w sumie na dół. Przechodzimy do tej paczki na początek, bo była na samej górze. Ogólnie ostrzegam, nie wiem, czy to ostrzegłem przed intrem, czy po intrze, bo intro jeszcze nie nagrywałem. Ogólnie w ogóle spadł śnieg, więc śnieg na Mikołajki, nie wiem kiedy ostatnio był, jest git. Mi się to bardzo podoba, taka atmosfera mikołajkowa. Zacznijmy od tej paczki, ona jest na górze, nie przejmujcie się, jeśli coś będzie tutaj nieklockowego, bo może być. Ogólnie wiem, że w którejś z tych paczek są klocuchy i nawet wiem w której, ale nie w tej. Może sobie tak po prostu rozszarpiemy. Tak jak myślałem, tutaj są słuchawki bezprzewodowe Philipsa. Sobie zamówiłem tam kiedyś mi przyszły, więc się bardzo cieszę. To może sobie dam jakoś na boczek.
Tutaj nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co tu ma być, co tu może być. Nie zamawiałem tego, więc pewnie jakaś koszulka czy coś, nie mam pojęcia. Ale otwieramy, tylko by było jakoś, żeby było jakoś to inaczej by... O Boże, najgorsze w otwieraniu paczek, zapomniałem. Umazanie brokatem. Co to jest za papier w ogóle? O panie. Słuchajcie, nie zamawiałem tego. No jest coś, to jest coś pięknego ta koszuleczka. O, ja nie mogę. Ej, jestem szczerze mówiąc zaskoczony. Chłopanie. Ej, ładne to jest. Na pewno kiedyś na intrze w tej koszulce mnie zobaczycie ze Spider-Manem, bo jest przepiękna. Teraz przechodzimy do creme de la creme tego openingu, czyli oczywiście do klocków. Jakie są klocki? Oj, ja nie mogę. Jakie są klocki? No jeszcze tego wam zdradzić nie mogę. W sumie zobaczcie sobie za chwilkę. Ogólnie dziś jest 6. 17 grudnia jest No Way Home. Więcej nie mówię. Taka mała podpowiedź to była odnośnie tego setu. O ja. To jest to. To jest to, tylko ja to chyba źle otwieram. O. Co to jest za folia w ogóle? Świąteczna. Ale to jest w ogóle piękne, jak ona się mieni. Dobra. Mamy to. Mamy to w ogóle, patrzcie na moje ręce, no ja nie mogę. Nie znoszę mieć poprany brokatem, bo to tak ciężko zmyć później. Ale mamy to. 7, 6, 1, 8, 5. No Way Home ze Spidermana. Oczywiście coś piękny zestaw. Ja go od początku chciałem, jak go zobaczyłem. Jeszcze nawet w zdjęciach przedpremierowych. Jest to chyba jedyny zestaw z trzech zestawów. W sumie zostały wydane trzy zestawy z napisem Spider-Man No Way Home.
I tylko ten chyba nawiązuje do filmu, ponieważ inny oczywiście jest jeszcze z tym czarno-złotym strojem Spidermana, ale on jest... Zestaw nie nawiązuje do No Way Home, tylko do Homecoming, więc no trochę tak pomieszanie z poplątaniem. Ale zestawik mi się bardzo podoba i na pewno na premierę No Way Home recenzję tego zestawu musicie po prostu zobaczyć. Czyli no za tydzień. <laughs> 2 tygodnie, co ja gadam. No i przechodzimy do ostatniego tutaj. Też wiem, co jest. Jest tutaj kalendarz adwentowy, ponieważ nie wiem, zawsze taka moja... Zawsze taka moja... O nie. Naprawdę podrapałem się po głowie ręką całą z brokatu i patrzę teraz do lustra. Mam w tym miejscu włosy pobrokatowane. Coś pięknego, nie wiem, muszę głowę umyć zaraz. A muszę jeszcze do szkoły iść przecież za pół godziny, nawet teraz mniej. Łopanie, to ja się nie wyrobię ze wszystkim. Okej, widzowie. Jest tutaj kalendarz adwentowy, ale czuję, że jest coś innego. W ogóle wy macie swój kalendarzyk adwentowy i codziennie otwieracie po jednym okienku. Ja mam z Kindera i otwieram po jednym okienku, ale też każdego dnia sobie jem pojedynczy kalendarz. Nie no, żartuję. Ale też poza tym głównym, który otwieram codziennie, mam też... No, lubię sobie pojeść takie inne kalendarze. Takie zwykłe, bardziej tańsze. O ja... No. O. Ostatnio w ogóle sobie zjadłem parę takich lizaczków i mi się bardzo zasmakowały. No jest kalendarz adwentowy. Tradycja. O ja. A bez kitu, nawet dwa kalendarze adwentowe. Tego się nie spodziewałem. Boże, cały normalnie pobrokatowany, łopanie. Ogólnie nie spodziewałem się, że będą dwa kalendarze adwentowe. Nie spodziewałem się też tego. Spodziewałem się tego. I spodziewałem się tego. Ale no jestem zaskoczony, w dobrym tego słowa oczywiście znaczeniu. Kocham widzowie Mikołajki, kocham w ogóle święta, kocham ten okres świąteczny. Głównie dlatego, że się nie chodzi do szkoły. Ale też ta atmosfera jest wspaniała. No i co, niecierpliwie czekam do świąt. O Boże drogi, jak to wygląda.
I to by było na tyle. To co ja mogę powiedzieć? Odcinek dość dłuższy niż się spodziewałem. Do wyjścia do szkoły z pół godziny zostało mi 20 minut, więc muszę się sprężać, by jeszcze chłolypa zdążyć. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę. Jeśli napiszcie oczywiście bardzo... Jezu. Proszę Was bardzo o napisanie w komentarzach, co Wy dostaliście na Mikołajki. Bo byłoby fajnie tak się podzielić prezentami, chyba że nie chcecie mówić. Oczywiście ja Was nie zmuszam. Jeśli chcecie się ze mną podzielić tym newsem, to byłoby mi bardzo miło. Więc co? Co może, co w sumie, szczerze nie mam pojęcia, co będzie za tydzień. Nie mam pojęcia, nie ma jakichś wielkich newsów ze świata superbohaterów, ale może coś się pojawi. Ma podobno się pojawić za niedługo trzeci zwiastun do No Way Home. Może akurat się pojawi za te 2 tygodnie i będzie jakiś odcinek typowo pod No Way Home. Bo wiecie, tą moją zasadę, dwa odcinek news, odcinek klocki. Ostatnio były dwa odcinki klocków, dlatego że były dwa odcinki newsów pod rząd. No i co? To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i bye!